Ponownie w Plants versus. Zombies. Jak pamiętacie, skończyliśmy chyba na pierwszym, znaczy tam, tam pierwszym, piątym poziomie. Zobaczymy. Nie. Co to się stało? Co, co to się stanęło? Nie, nie gram w bonusową grę. Przechodzimy dalej. Szósty poziom, no. Dobra, to zaczynamy. Stawiamy. Mamy tylko pięć roślin na czterdzieści dziewięć chyba.
The zombies are coming.
Położymy sobie tego potato mine'a. Hehehe. No. I po nim. Kolejnego. No. Jeszcze dam radę tego chyba potato mine'a. No, dam radę, bo to dalej sobie mogę sadzić. O, i sobie posadzę. Okej. No. Jeszcze tylko jeden słonecznik i już. Okej.
No. No. Tak będzie lepiej. No. Armia przygotowana. Jeszcze trochę zostało do posadzenia, żeby był dobry fort. No, posadzi się tu. Okej. Szybciej. No. No. Już i z górki. No, mamy. No nie reklama, no no. No, jestem po krótkiej przerwie. No, następny poziom. Tam, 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 Tra ta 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 ta. Tra ta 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 ta. Co ja robię? Co ja robię? I mamy rocze pod nosem. No, kolejny raz. Poczekaj, co? Sorry, ale tata chciał coś ode mnie, dlatego taka przerwa w nagrywaniu krótka. Bo ogólnie to tata mój teraz miał robić koktajl. Pewnie jak zwykle z bananem mi tam smakuje. Komu smakuje koktajl? Nie wiem, owocowy może napisać w komentarzu. Och. Nie ma jak to pograć se. Plants versus Zombies. Fajna gra. Dobrze opracowana. Oczywiście potato mine nie na czas posadziłem, bo jak zwykle. Ach. No i zombiak za zombiakiem ginie. E, znaczy co? E, nie, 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 nie. Tutaj żadnego słowa takiego jak ginie nie było. Co ja robię ze swoim życiem? Poczekaj. Gdzie ja jestem? Jestem w tym domu tu. Plants versus Zombies. A tak naprawdę to siedzę chyba przy łóżku i nagrywam film i nie wiem, co zrobić. Gdzie posadzić roślinę, gdzie co zrobić. Czy ja tak mówię do siebie, czy bez sensu? Nieważne. Przecież te zombie mają zero I Q. Mają zero I Q, nic zrobić nie umiem. Ha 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 ta tra ta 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 tra ta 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 tra ta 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 tra ta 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 tra ta ta ta. Mm, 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 mm.
Nie wiem, co ja wygaduję. Nuczce, cokolwiek, a sam nie wiem co. To trochę dziwne. Bardzo dziwne niż dziwne. Snoopy to mrożący groch. Po prostu mrożący groch, to i powiem tylko. Bo nie chce mi się całego opisu mówić. Jak chcecie, to się czat, czata G P T spytajcie. Okej, okej, okej. Widzicie, te zombie nic nie może zrobić. Poczekaj. No i się źle zrobiło. Po co ja w ogóle postawiłem tylko walnuta? A postawię sobie teraz potato mine'a, jak następnym razem przeskoczy, nie będzie miał szczęścia. Szybko. E, poczekajcie. Dźwięk, bo znowu będą prawa autorskie. Dobrze, że zagłuszam swoim nieżywym rykiem, czyli głosem, który według mnie jest brzydki. No. Zapomniałem wyciszyć muzyki. No i znowu pewnie będą prawa autorskie. Myślę, że nie. Bo trochę się boję. Myślę, że nie będę mieć dziewięć milionów na minusie. Mój social credit. No, w końcu koniec. No. I nie ma się co martwić. Bo jak zwykle znowu wygrałem. <laughs> Byle w następnym też mi się udawało, a nie przegrywało. Ale nieważne, każdy też przegrywa. Nawet i ja. Szybciej! No, w końcu!
No, Chomper chyba każdy wie, co robi Chomper. No, zeż-, zżera zombie i czekasz czterdzieści pięć sekund czy coś tam. Kolejny poziom. Uuu, co takiego ciekawego? To, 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 to. No i to tyle. W końcu, w końcu, w końcu Chomper ma. W końcu Chompera mam, mam, mam. Z żerami i ludzi, i zombie też. Nie wiem co bredzę. Po prostu w głowie mam oleju, że hej. Och, szybko, szybko, szybko. Potato Mine, nie budź się. La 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 la. Okej, wszystko jest dobrze. Crazy Dave pewnie będzie na dziesiątym poziomie, tak sądzę. Zjedz go, bo nie chce mi się stawiać Peashootera. Bo i tak jeden Peashooter nie pokona jednego zombie, tylko już Snowpea. A ja chcę oszczędzać me pieniądze. W końcu o dwadzieścia pięć procent taniej! Dosłownie. Chomper kosztuje o dwadzieścia pięć procent taniej. No po prostu o jedno słoneczko. No, voila.
Mamy kolejnego. Poczekaj, to już będzie flaga? Może to odcinek trochę dłużej potrwa, bo dzisiaj będą tylko cztery poziomy, po dziesiąty chcę zostawić na trzeci odcinek z Plants versus. Zombies. Uhu! Który nie wiem kiedy będzie, gdzie, bo moje lenistwo jest za duże. Aj, poczekaj Miłosz. Przecież możesz sobie wrzucić film kiedy chcesz. W końcu i tak internet masz do niczego. No w sumie. Ale to nie znaczy, że wszystko mnie zatrzyma przed moją karierą, która po- może upaść nie wiadomo kiedy. Może w najbliższym dniu. Ale to ja wiem. Na razie tylko gram w Plants versus. Zombies i mam tylko dwa, jeden shorts i jeden film. A nie, poczekaj, teraz będą już dwa filmy. No to tyle mam. Myślę, że wyświetleń trochę przybędzie. Trochę. Może chociaż trochę. No, potato mining już wysadzi. A, nie wysadzi. No to zjedzą. No, w końcu. Repeater. Strzela po prostu dwa groszki naraz. Byle na początku nie, byleby nie na początku nie jeden. Nie biorę już chompera, biorę tego repeatera. Myślę, że się przyda. No ale oczywiście, że się przyda. Bo jest ten, chyba tam on ma na imię ten Buckethead Zombie. Och, oczywiście, jak zwykle pierwszy zombie nie wiadomo gdzie idzie, oczywiście, że na samym dole. No któż by się spodziewał? Wcale nie ja.
No, koniec. Wybuch, a nie to. Poczekaj. W końcu jakby się zastanowić, to chyba Potato Mine szybciej się regeneruje w dwójce niż w jedynce. Ale jakby sobie pomyśleć, to na maksymalnym poziomie to Potato Mine by nawet chyba w dwójce Plants versus. Zombies dwa szybciej się ten z ziemi wyłaniał niż w jedynce. Ale to ja wiem. Tutaj tylko trzeba na trzy kratki odstawić w jedynce, a w dwójce to nie wiem. Chyba trzeba dalej, bo zombiaki bardzo szybko biegają w tej części niż w pierwszej. Oprócz tego skoczka, czy jak mu tam i tego futbolisty, który chyba będzie nie w którym poziomie. Ale chyba już będzie w nocy, z tego co pamiętam dobrze. No, myślałem, że już zeżrę go w całości. Jejku, no kolejny! Ledwo co ten był zniszczony. Ale nieważne, gra to gra. W końcu i tak ześlę mi później całą hordę zombiaków i nie będę miał jak się obronić. Czemu ja mówię takim przygnębiającym głosem? Nieważne. I tak mam zły głos. Nawet jak się staram coś powiedzieć, to i tak mam chrypę. Głupi katar, zawsze muszę ino smarkać się. Jejku. Zombie na dole, zombie na górze. Ale tam se na górze poradzi, a nie to co tu na dole. Jejku, jakby co, jestem trochę, no, trochę podkatarzony, więc poczekajcie chwilę. No, już jestem. Po krótkiej przerwie, bardzo krótkiej, ledwo trwa sekundę. To i tak wysmarkałem tego nosa. Poczekaj, ja nie smarkam nosa, tylko go odcieram, bo jestem za leniwy na smarkanie. Znaczy co?
O! Fala. Nadszedła. Czy nadszedł tam zombie z flagą. I tak nikt nie zna płci tych zombiaków. Chociaż i tak wszystkie zombiaki to i tak jest on. No może z dwójki tam jest trochę tam tych płci em, kobiecej, ale chyba są tylko dwie. Bo Kleopatry to ja żem nie widział. Chyba że na eventach była. No to co innego. Ach, nie wytrzymam. To tak powoli idzie. Już dwudziesta trzecia minuta odcinka dochodzi. Chociaż będziecie mieli co do oglądania. Ale i tak wszystko zagłusza mój niepiękny dźwięk. Znaczy mój głos. Bo brzmi tak dziecinnie. Dlatego na początku odzywa się moja siostra, a nie ja. Bo brzmi bardzo dziecinnie. Chociaż mnie też trochę tam słychać. No. Wszystko przygotowane, wszystko. Klasycznie wiadro na koń, pod koniec znaczy się. Weź po prostu jeszcze raz go posadzi. Niech i szybciej zejdzie. No, zaraz cherry bomb. Wysadzę se tu, bo tu. Ponieważ pokonałem tych mocniejszych zombie, a tego sobie wezmę. No, list. Jakby ja, ja trochę poczekam, wy se możecie przeczytać, bo ja nie umiałem tego zawsze czytać, jak grałem w Plants versus. Zombies.
No, jak widzicie, to już będzie koniec odcinka. Jutro podobno będzie night. Zobaczymy, jakie będą grzyby, bo już się tam ujawnił wizerunek grzyba na poziomie dziesiątym i pogramy se na poziomie dziesiątym na deju. Więc ja się z wami żegnam. Cześć!